Kości też ludzie potrzebują pewnych potrzeb, ale jakie to potrzeby, dowiecie się właśnie w tym odcinku. Serdecznie zapraszam. Najwyższa pora przypomnieć sobie, co tak naprawdę robiliśmy, bo sporo czasu minęło od ostatnich akcji. Tutaj widzę, że już powoli lato nam się kończy, więc mocno musimy przycisnąć kwestię jedzenia. Natomiast jedzenie, no cóż, oczywiście karmimy nasze kostki, karmimy, pilnujemy, żeby to wszystko trzymało. Też wojaków widzę tutaj mamy, natomiast chcemy, najbardziej chcemy, o, książeczki, punkty badań, dzięki czemu będziemy mogli coś więcej tutaj ugrać. Tylko dokładnie co, to się jeszcze okaże. Póki co zbieram wszystkie zasoby, zbieram dużo drewna, zbieram dużo kamienia, zbieram dużo wszystkiego, czego się da. O, na przykład takie pole byłoby fajnie ogarnąć, na przykład tutaj dodatkowe jakieś zbieranie drewna, dodatkowe jakieś młotki i słuchajcie, zrobiłem klasyczny, klasyczny błąd. Mianowicie, dlaczego ja nie postawiłem warsztatu wokół generatora? Dlaczego nie postawiłem apteki wokół generatora? Tego nie wiem i na pewno wiem jedno. Trzeba będzie to zburzyć i postawić od nowa w okolicach generatora, żebyśmy zimą zdobywali właśnie punkty nauki. To nic, małe zmiany się szykują. Okazuje się, że nadchodzi zima i co my mamy tutaj do ogarnięcia? Mamy dobrobyt, dom może być używany przez dowolną kość. Narzędzie precyzyjne, warsztat wymaga 1 punktów nauki mniej. To będzie na pewno bardzo dobre, bo dzięki temu będą tylko dwie książeczki, a nie do tej pory jak były 3. I mamy jeszcze płaszcze futrzane. Kości używane w dzielnicach chłopów są odporne na zamarznięcie, więc nie musimy w dzielnicach chłopów grzać. No to byłoby całkiem spoko. I powiem wam, że to jest kuszące, bo mamy w dzielnicach chłopów, mamy młyn, mamy pola i jeżeli byśmy dobrze przekombinowali, to byśmy mogli więcej, ale że narzędzie precyzyjne, to wiecie co, kurczę, kusi mnie, kusi diabelnie. Co ciekawe, żołnierz żadnej rady tutaj, żadnej uchwały nie wystosował. No i teraz pytanie, co weźmiemy, co tak naprawdę warto będzie wziąć? Wiecie co, płaszcze futrzane, zdecydowanie tak, mniej grzania, więcej oszczędności drewna i wszystkie budynki w obszarze właśnie tych tutaj nie będziemy musieli grzać. Dodatkowo tak, jeżeli chodzi o grzanie, jakim to jest zasięgu? Aha, coś w tym typie. No dobra, w takim razie ogarniamy tą kostkę sobie, nakarmimy. Tutaj jeszcze może bym pola jakieś eleganckie ogarnął, więc tu jeszcze chwilę, jeszcze ja wiem, że już zamarznięcie szanse 5%, ale może, chociaż na chwilę jest szansa, że to zgarniemy. No, pola widzę już nie ruszyły, ale tutaj możemy pola zgarnąć, czyli pola będą cały czas nam pracować, młyny będą pracować i to jest właściwy kierunek, to jest właściwe działanie. Oczywiście dorzucamy tutaj zboże, żeby to żarcie nam spływało.
Oczywiście mamy jak zwykle srogą zimę, ale o co mamy nasz generator? Wrzućmy tutaj 3 drewna i mamy młoteczki. Młoteczki, które świetnie nam będą tu pracować. Tylko jest jeden haczyk. Młoteczki mi się skończyły. O, jest trzeci młoteczek. Przestawiam warsztat, kuchnię polową już przestawiłem. Warsztat także tu stawiam, żeby pod zakresem warsztatu właśnie można było wydobywać. Można było wydobywać, oczywiście tutaj zasilam. Kuchnia polowa, dzięki temu, że właśnie stoi koło dzielnicy chłopów, nie będą tutaj kostki zamrazały. Tak samo się tyczy tych kostek tutaj. Tutaj mamy kopalnię kamienia. Wiecie co, popracujmy przy tej kopalni kamienia, bo jednak te zasoby kamienia będą mi w przyszłości mocno potrzebne, więc do dzieła pracujemy. Co my tu dostajemy? O, idealnie. Choć tak, powiem wam szczerze, na jedzenie to ja nie narzekam. Może byśmy się wzięli tak za browar. Może byśmy wzięli się jednak za robienie tego piwa na rozgrzanie. Może właśnie w tym kierunku pójść. Zobaczmy, jak w ogóle sytuacja z technologią się wygląda. Tu odblokowałem wszystkie trzy, prawie wszystkie poziomy, czyli więcej drewna, więcej żywności, więcej geologii, czyli kamienia i żelaza. Tak a propos. Jeszcze nam zostały zioła, ale zioła z tego chyba co widziałem się nie kończą, więc możemy pójść jeszcze w tym kierunku, bo tak przypominam, zasoby są skończone. Drewno, kamień, łowiectwo jest skończone. Jedynie co nam się nie kończą pola i chyba właśnie zioła. Tutaj będziemy ewentualnie myśleć powoli w kierunku manipulacji, czyli odblokowanie kuźni, no ale do tego trzeba sporo punktów badań, więc zbieramy, zbieramy, tutaj grzejemy tyłeczki i budujemy, budujemy, tutaj kostki trzeba nakarmić, żeby nie zgłodniały, żeby nie przepadły nam, bo byłoby szkoda. Mamy full kości, bardzo fajne full kości i trzeba by faktycznie dbać o szczęście chłopów i o szczęście obywateli, bo ci to nam dają szczęście. Odrzuconą propozycją uchwały. Efekt szczęścia wyprodukuje dodatkowe zasoby, czyli obywatele. Do strajku może być dojść w budynkach, a wojsko. Zapobiegnij zamieszkom, niekiedy kości mogą zostać zranione. Ach, dobra, wszystko jasne, ale jak wiecie, sroga zima jest, to jednak wojsko, znaczy wrogie ataki jednak całkowicie się zatrzymują. To jest dla nas naprawdę świetna informacja, a póki co bierzemy się za naukę, bo widzę, że już możemy w końcu to ogarnąć. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. O, idealnie na przykład tutaj zgarniemy sobie, słuchajcie, pola, przepraszam, zgarniemy sobie młyn, tutaj idealnie pole, a my poszukujemy miejsca, gdzie mogę wydobyć trochę jeszcze zasobów. Lato, lato, w pełni lato, znowu kolejne uchwały, kolejne grzejemy miejsca. Wyższa edukacja, nowe pozyskane kości od obywateli zaczynają teraz z 2 punktami wszędzie, super. Warsztat wymaga 1 punkt mniej, czyli to, o czym rozmawialiśmy, to też jest spoko. Bardzo bym się po tym kierunku oglądał. Obowiązkowe zbieranie plonów. Na początku każdej pory roku otrzymasz 2 sztuki pszenicy. Nie. Więc teraz wyższa edukacja, narzędzia precyzyjne. Zdecydowanie wybieram wyższą edukację, to zdecydowanie lepsze będzie, więc mamy to super, większą produktywność oczywiście, chłopi są mniej zadowoleni z tego powodu.
Takie życie! Co ja zrobię? W każdym razie teraz trzeba przygotować się na dalsze odsłanianie terenu. Tutaj jak widzicie, ratusz dzielnicy już zbudowany, a ja no co? Po prostu bierę i ogarniam punkty badań, które chcemy oczywiście to porządnie rozdać. Czy mogę tu już odkryć? Nie, 9 kamieni, słuchajcie, ja tu potrzebuję 9 kamienia, więc pozostaje mi tylko ten kamień tutaj znaleźć. Tylko pytanie, czy my mamy jeszcze kamień? A, tutaj, pozostałe złoża kamienia. Jak widzicie, zacząłem produkcję także piwa, więc zaraz trzeba postawić sobie gdzieś tutaj w okolicy może tawernę. Super, bierzemy to. I mamy faktycznie nową kostkę, wszędzie dwójeczki, a nie, przepraszam, mamy tylko 3 ścianki z dwójeczką, oszukali nas. Nieładnie, bardzo nieładnie, ale patrzcie, mamy tutaj kolejny obszar, możemy więcej, więcej, więcej wyciągać. Z miłą chęcią zobaczmy w takim razie, co tu się skrywa. Mamy sporo zasobów drewna, no nie, przepraszam, tu jest drewno, tu łowieckie, tutaj mamy kamień. O, to jest bardzo dobra informacja dla nas, bo kamień akurat nam będzie potrzebny, tylko na razie to ogarniemy sobie zioła. A my tutaj, no cóż, no to robimy produkcję, słuchajcie, produkcję piwa pod właściwym kierunkiem, więc tutaj proszę tak, tutaj mamy, zatrzymujemy, tu robimy wydobycie kamienia, tutaj mamy kompas, w tym momencie się przyda później, a tutaj, no, wydobycie drewna na pewno nam będzie przydatne. Tutaj w końcu trzeba by tą tawernę postawić, no bo tak wiecie, produkujemy piwo, ale co z tego? Nie mamy gdzie tego, wiadomo, więc trzeba tutaj zbudować odpowiedni lokal. I uwaga, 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 tawerna uznaję za otwartą, więc stawiam wszystkim, słuchajcie, stawiam wszystkim i zobaczymy, jak to będzie się smakowało. Ale uwaga, piwo tylko zimą. Żołnierz zginął z powodu wielu ran podczas walki szpiejca. Niestety, niestety straciliśmy jedną z kości. No to trzeba tutaj uzupełnić. Ja tutaj żelazo oczywiście mam pod dostatkiem, więc uzupełniam. No ale wiecie co? No to ja tak się nie spodziewałem, że jak jest kość ranna, to jednak drugi atak jest śmiertelny. No się nie spodziewałem, naprawdę nie spodziewałem. Dobra, słuchajcie, ulepszyłem sobie kostkę. Nie wiem, jak tu będzie się świeciła ona, zobaczmy, jak to się prezentuje. Jest 2, 3, 2, słuchajcie. No ale 3 na młotku, serio, czemu nie na książce 3? Takie słabe to ulepszenie, no ale mimo wszystko odpalam, słuchajcie, kolejne ulepszenia, więc odpalam złoto, odpalam zioło i tym razem, słuchajcie, tylko tak, zioło miało być, tak? Więc tutaj i no właśnie, chciałem ulepszyć wojsko, ale jak widzicie, ciągle tu są jakieś najazdy, więc pora walczyć i się z nich zająć. O, pięknie, pięknie. Zajęliście się? Świetnie ekipa, w takim razie my tu sobie ulepszamy. Trzeba będzie, słuchajcie, badanie, punkty badań powydawać. Suszenie ziół albo nie, lepsza technologia, większe wydobycie, większe wydobycie, większe wydobycie i mamy surowce na full. Czwartego poziomu widzę tutaj nie ma, więc może byśmy teraz ogarnęli ekspedycję, to raczej nie.
Ale coś jeszcze tutaj wymyślę. Przyznaję, te ataki zaczyna mnie mocno irytować i naprawdę patrzcie, coraz więcej. Zresztą został zraniony, trzeba będzie leczyć. No zapraszam w takim razie szybko tą kość do leczenia, bo rannych kości my nie możemy mieć, bo jeżeli będą ranne kości, to po prostu będziemy je tracić. Więc szybko ogarniamy, szybko tutaj ulepszamy, tu obracamy, bo produkcja musi być, pola pouprawne czekają. No a tutaj, o super, mamy dwóch żołnierzy w asekuracji, bardzo dobrze. Zbieramy punkty badań. Słuchajcie, tu się coś strasznego dzieje, coraz więcej tych wojowników tutaj się próbuje przebijać, coraz więcej. Najgorsze jest to, że my nie mamy w tym momencie nic do obrony. Buduję drugą aptekę, staram się to jakoś ogarnąć, ale nie mogę. Nie mogę tutaj nic lepszego ogarnąć, nawet zioła mi się już powoli kończą, więc dajcie mi wojsko, dajcie mi wojsko, patrzcie. Jest ich tylu, że po prostu głowa mała, aha, tego nie mogę. Tutaj spróbuję i patrzcie, brakuje mi, brakuje, ja muszę tutaj szybko kość wylosować, która mi da. Niestety żadna z tych kości mi teraz nie da i teraz będą podpalać nas i gasimy, no nie, dajcie mi wojsko, dajcie mi wojsko, szybko, 5, 4, kurczę, no dajcie mi wojsko, dlaczego mieczy nie mam? Dobra, mamy miecz, odesłałem w ostatnim chwili, wiecie co? To się robi niepoważne, naprawdę niepoważne. Jak można mi takie oddziały wysyłać? Ja staram się naprawdę tutaj mocno reagować. Już kości tutaj ledwie żyją, a oni ciągle mnie atakują. No to jest naprawdę chore. Oczywiście, wiecie co, ja muszę zrobić tak, żeby tu więcej kości było, jeżeli chodzi o wojsko, więc dajcie mi metalu, metalu, aha, nie mogę, tylko kości chłopów. O, żwy. No to mnie trochę złamało. To trochę mnie załatwiło, bo w tym momencie nie mam, słuchajcie, bardzo obrony tutaj. To widzę, że jeszcze te kości są, trzymają się, no ale to mi w ogóle nie idzie pod rękę. Mam nadzieję, że to wojsko ogarnę. Tutaj niestety nie mam tego, co chcę. Muszę tutaj mocno kombinować. Zioła nie mam, słuchajcie, nie mam zioła, więc kości brązowe niestety chłopów muszą zostać jak są. Więc tu nie będziemy kombinować, chyba że poczekajcie, mamy tutaj coś do wojska. Wojsko, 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 mamy tutaj odblokuj wieżę. Wieża pasywnie dodaje ściankę miecza do pobliskiej konstrukcji zagrożeń. Dobra, odblokowujemy to i zbudujmy, bo ta wieża może nam uratować wojsko. Dajcie tutaj wieża. 6 metalu. A, ha, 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 zmień kościół. No to słuchajcie, nie mamy metalu. Trzeba wydobywać w takim razie metal. Dajcie mi na metal, bo bez metalu to jesteśmy naprawdę w plecy. Nadchodzi zima. To jest nasz ratunek, że zima nadchodzi, słuchajcie. I mamy dozór pożarowy, to mamy. Obowiązkowa edukacja na początku każdej pory roku otrzymuje 1 punkt wiedzy na każdą dziedzinę obywateli. Spoko. I kości chłopa wygrywane przez dom zaczyna z pełną trwałością. Budowle w dziedzinach chłopów są odporne na ogień. Fajne, ale edukacja by bardziej.
Za każdą dziedzinę obywateli. Dzielnicę, a to za każdą dzielnicę. No, <clears throat> dozór pożarowy. Niestety chłopi zyskują, obywatele tracą. Pora zobaczyć, jak działa tawerna i czy tawerna będzie działała pomimo tego, że stoi w zimnym miejscu. Zobaczymy, zobaczymy. Tu mamy tawernę, mamy kostkę zamarzniętą, dajmy jej piwo. Czy faktycznie jedno piwo powinno wystarczyć, choć to trochę jej zajmuje. No mimo wszystko powinno to styknąć, mam nadzieję, że to ładnie będzie ogarnięte. Tutaj eksplorujemy, tutaj mocno wytwarzamy te zasoby. No i faktycznie spoko jest, jeżeli jedna kość może obsłużyć całe pole. Mega, mega, mega. W każdym razie jest kolejna zima, jak widzicie, mamy nadprodukcję kości. No i staram się coś tutaj wykminić w tym kierunku, coś podziałać, choć naprawdę jest ciężko. Bo trzeba właśnie, zapomniałem, muszę zbudować kuźnię, a to na spokojnie zrobimy. I co tu się dzieje? A znowu ataki? Zimą ataki? No tego to jeszcze nie widziałem. Ale niestety znowu są kości ranne. No wiecie co, no ile można? Ja się pytam, ile można mnie bić? To jest naprawdę chore. Chore i niepoważne. Dawać młotki, dawać kuźnię, bo chyba tu jest ten kierunek, bo bez kuźni to my tutaj daleko nie zajedziemy. Dobra, mamy kuźnię, mamy możliwość robienia konstruktów, natomiast czym jest konstrukt, jak będzie to rozwiązane i czy damy radę podołać kolejnym atakom, tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Natomiast jak wam się podobały te kostki, to serdecznie was zapraszam do łapkowania, do polecenia, do komentowania. Dajcie znać swoim znajomym, że jest takie coś jak Dice Legacy, ustania i naprawdę tutaj niezła batalia się toczy o przetrwanie. Za dziś wam ogromnie dziękuję, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was Staniu. Na razie, hej!